Witajcie, co jest dobrego na jesienno-zimową chandrę? Na przykład zrobienie czekoladowo-malinowej latte z prawdziwej czekolady. Zapraszam! Pierwszą rzeczą, jaką będziemy musieli zrobić, to jest roztopienie naszej czekolady, czyli klasycznie odpakowujemy i dzielimy na kostki. <laughs> Jak dzwony w kościele. I idziemy rozpuszczać czekoladę. Czekolada jest już rozpuszczona. Ja użyłem deserowej, ale możecie użyć dowolnej, mlecznej, jak lubicie, a nawet białej. Przelewamy ją w całości do naszej szklanki. Ja nie rozpuściłem dość dużo tej czekolady, ponieważ no, nie chciałem. Możecie dać nawet całą tabliczkę, tylko <laughs> wtedy będzie naprawdę bardzo słodka nasza kawa. Ale shit. Czekoladę mamy już przelaną. Ja dodaję musu malinowego, jako że mamy już prawie zimę, więc świeżych malin nie uświadczymy. I mus wlewam na czekoladę. Naszą wkładkę smakową mamy gotową. Teraz musimy przygotować kawę, a zaraz później podgrzać nasze mleko i je spienić. Kawa zmielona, przygotowujemy ją w takiej kafieterze. Możemy też użyć espresso z ekspresu, więc to już zależy od tego, czym dysponujecie. I to będzie najlepsza wkładka, czyli kawy używamy ciemnopalonej, bo właśnie taką używa się do kaw smakowych. No i będziemy zaraz spieniali mleko, ale tymczasem nastawiam kawę. Mleko przygotowujemy tak jak do latte macchiato w Dolinie Chochołowskiej, do którego link macie na dole w opisie. Podgrzewamy, jak jesteśmy w domu, w mikrofali do temperatury około siedemdziesiąt stopni.
Czekamy. Promienie. Nasze mleko mamy podgrzane. Spieniamy je nieco sztywniej niż w przypadku latte, ponieważ chcemy, żeby nam się rozwarstwiło. Będziemy mieć wtedy tak naprawdę czterowarstwową latte. A nawet pięcio, jeżeli licząc czekoladę i yy, malinę, mleko, pianę i kawę osobno. Mleko przelewamy delikatnie po ściance do wnętrza naszej kawy, zostawiając miejsce na kawę, a potem nawet na bitą śmietanę, którą możecie przyozdobić naszą kawę. Kawa nam się odzywa. Kawę delikatnie wlewamy do naszego mleka. Dzięki różnicy temperatur powinno nam wyjść kilka warstw. Gotowy nasz czekoladowy deser właściwie możemy przyozdobić bitą śmietaną. Nie kupujcie tylko tej bitej śmietany takiej gotowej, już lepiej sobie ubić samemu mikserem, jeżeli nie macie takiego syfonu, bo to, co w sklepie dostajemy, to w ogóle nie smakuje jak bita śmietana, a po kilku minutach po prostu jest z tego breja. Możecie taką kawę też posypać wiórkami i zdradzę Wam pewien sekret. Nie róbcie tego na tarce, bo wyjdzie Wam tak naprawdę pył czekoladowy. Możecie do tego użyć zwykłego obieraka do warzyw. Dzięki temu powinny wyjść Wam mm, w miarę takie paski, powiedzmy. Oczywiście zależy to, czy macie czekoladę wprost z lodówki, wtedy się bardzo kruszy, czy macie ją jednak z temperatury pokojowej i taka się bardziej nadaje właśnie do takiej czynności.
Nasza kawa jest już gotowa. Ja Wam życzę oczywiście smacznego i zapraszam Was do subskrypcji, komentowania i próbowania kaw, bo są one naprawdę przepyszne. Pamiętajcie tylko, żeby tą kawę przed spożyciem wymieszać, bo wtedy tak naprawdę wszystkie składniki połączą się i utworzą pyszny smak. Smacznego! Miało być bardziej żywo. Miało być więcej energii. Ludzie chcą mięsa. A tu tego mięsa nie ma. Tu jest tylko kawa.